A to i co jakiś śpiewają?
Hymnu chuligana, nad morze rodem co? Między zbrojach wychowani, swoje miasto
Kurde, chciałam kulkę <laughs> zrobić, nie idzie zrobić.
To suchy taki suchy ten śnieg?
Co?
Suchy taki czy mokry?
Suchy. No. Chodź, chodź.
No, Grażka na swoje włości przyjechała zobaczyć.
A co? Mamy trochę czasu do spotkania.
No właśnie.
To trzeba trochę wykorzystać powietrze świeżego.
Kurde, jakie tu pustki, ja ci się dziękuję, to jest jak na wsi. Nikogo nie ma, tylko ja i Grażyna. Aż żal za serce ściska, że tutaj takie pustki są. O, tam Grażyna będzie chyba zdjęcia robić zaraz. Ja pierniczę, aż żal patrzeć. No ale fajnie tutaj jest, więc przyjemnie tak. Jak to się nazywa ten lokal? A, Tropik. A, no właśnie. Słyszałem coś o tym tropiku.
Byłeś w tropiku?
Tak, no właśnie, jesteśmy w tropiku, widzisz? To jedyne to otwarte, bo w mieście wszystko pozamykane jest.
Gdzie był? Ale jak fajnie grzeje.
Jak nie ma ludzi, to nie włączam, ale
Nie, no pewnie. Oszczędność, nie? Zgadza się. Chodź, chodź.
Reklama netta, proszę bardzo.
Chodź, chodź.
No, a ja mówię, już porobiłam wszystkie zakupy, co miałam kupić i mówię, idę do was.
No i bardzo dobrze, że idziesz.
A jeszcze jest czas. Cześć, hej.
Cześć, cześć, cześć.
Cześć.
No.
Cześć. Cześć.
A my tego.
Cześć.
Chodź, zobaczymy tą.
A tam tak cieplutko, fajnie. A dzisiaj tam film grają.
My już patrzyliśmy już.
No, idziemy?
No, to sobie.
Na którą?
2 dni temu ja mówię, powiedz mi to.
Już masz tu jakiś awans, okazało się, że tak, że ona jest gdzieś tam.
Ona gdzieś tam ma, to napisały na tej wyspie. Tam było w tej karcie napisane. Iż ona jednak na tej wyspie tam jest.
Ale dzwoniła, kontakt miała.
Rozmawiała z nią, ale no, o teraz chciała gadać, a ona z tym dzieckiem jest, nie?
Aha. No.
No wcale do niej.
No, darmozjady.
No. Obsraj dachy.
Obsrajdachy.
Ech, no. Jest ich.
No to dobrze, to już nie
Na rok.
Tylko że ich ten narosł to strach brać, bo to nie wiadomo, czy nie mają tej ptasiej grypy.
Nie ma tej ptasiej grypy, nie?
No właśnie.
I najbardziej to się Janon pisze, że to z jelenia, że to z Kanady
O, dziewczyny zaszalały, kurczę, zobaczcie, ja dziękuję.
No.
Ale zaszalały dziewczyny.
sprowadzane mięso, to tamto sramto.
Z jakiego jelenia?
Ja dziękuję.
A cholera,
A co w Polsce nie ma jeleniów?
To bomba cholesterolowa, rany
nie wiem.
Jeleniu.
boskie, ludzie.
A te.
A co sobie żałować?
Tak.
Od czasu do
A no to chciałem powiedzieć.
No ja wiem, ty to jesteś
czasu trzeba.
Łosia to może ze Szwecji sprowadzić
łasą, Duśka.
Tylko w restauracji Carmen można zjeść takie dobre desery.
przecież, bo w Polsce są pod ochroną, ale w Szwecji są. Jadłaś kiedyś pieczeń z łosia?
Słyszycie? Słyszycie?
Jadłam.
Jaką reklamę robi?
Ja też w Szwecji jadłem.
Też jadłem.
A też w Szwecji?
Ja nawet też w Szwecji, nawet w Danii przywiozłam do domu.
Na ciepło, szarlotka.
Ja u Haliny
Naprawdę pyszne.
Na ciepło szarlotka, zobaczcie.
Cebulowej jadłem.
Tak.
Aż paruje.
Z bitą śmietaną i z lodami.
No, a ja mam serniczek na ciepło też.
O, ho, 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 ho.
Z lodem, z kiwi.
Pyszne.
Pyszne.
A ja biednego herbatniczka, o proszę.
Jeszcze jednego.
O,
Masz jeszcze jednego.
A tu masz jeszcze Malagę.
biednego herbatniczka, proszę. To ja, a one jakie tłuste.
Jaki to biedny, jakie to biedny.
A co?
A to omega, samo omega 3 i bez cholesterolu.
Ale jak... A jak ty jesteś na diecie, no to ty kogo pretensje masz, kurde, no co?
Jak to się
A biednego emeryta, o, ma herbatniczki biedne.
Biedny emeryt, tak.
Tak, właśnie.
Udaje biednego, nie?
Co oni wiedzą o mnie, nie?
Biedny emeryt.
No nie, mało to by wiedzą, mało. Mam nadzieję, że już w końcu powiesz coś o sobie.
Spotkałam się z nim koło piekarni, z pieskami szedł.
Te, a które?
Bo tam są dwa rodzaje, nie? No, dobra, no cześć.
Oj, ludzie, ludzie.
Ulusia!
A co, idziesz z nami czy nie?
Gdzie wy idziecie?
Obejrzymy kina.
Nie macie telewizora w domu?
Tego nie ma w telewizorze.
No nie.
Idziesz z nami?
Tak.
A daj sobie spokój, nie na Tak.
Co ci szkoda pieniędzy, że usie? No, to ile kosztuje? 18 zł, nie masz?
Ty wiesz, ile ja mam za 18 zł? 2 dni jedzenia.
Celka jest w domu, to Bunikiego nie ma.
No, no.
A jak Celki nie ma, no to widać, że cały czas na zielono jest. Ja mówię, aha, to rypie, mówię, no.
Tak, tak. No widzisz, no tak się jakoś złożyło. Szkoda, szkoda.
Główny bohater przyjęcia Carmen.
Także wiesz.
Bogusław X.
Ileś tam 8, no 12 30 tego on tak.
Andrzej do Jurka dzwoni.
Ale mnie zawiodłeś strasznie, a Anula aż łzy roniła z początku. Jak się dowiedziała, że cię nie ma, że misiaczek nie przyjechał z tym pampersem, a tak liczyła, że będzie miała okazję się przewinąć. No dobra, Jurek, cześć, brakuje cię mnie.
Wcale nie, wcale nie.
No.
Żałuj, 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 żałuj.
O, słuchaj, słuchaj, słuchaj.
Wcale nie.
No.
Podpadnięty jest jak nie wiem.
No pewnie.
No i się skończyło, jedziemy do domu.
Była u mnie rok, a później...
Ty kiedyś napisałeś, że ja się wstydzę papierosów i się obceniam jako Jurek. A ja się nie wstydzę tego, że ja palę, tylko nie podobają mi się zdjęcia, jak ja jestem z papierosem.
No, no.
A takie fajne zdjęcia wstawiła Dusia te.
A ty na dworcu wtedy, nie?
No.
Fajne, nie?
To te dmuchałem, to można, słuchaj, do tego na dole umieścić paczkę Marlboro i reklama, pieniądze jak cholera.
No, obydwoje. Reklama jak trzeba.
Ale byśmy mieli pieniądze. Ty Marlboro, a ja Red White.
Ale tam rzeczywiście żeśmy chmurę wtedy puścili.
No.
A to specjalnie żeśmy 3 razy czy 4 ją puszczali, aż to zdjęcie
No, no, bo to wtedy było.
My mamy dobrze, że już się nie pali, nie?
wyszło.
No.
Czekaj, czapeczkę podniosę do góry.
No.
Dobrze.
Nie, ja palę, tylko ja staram się większość papierosów spalić przy otwartym oknie, nie? A resztę tego, ja idę Bogusia odprowadzić.
No, to trzymajcie się.
No, trzymajcie się, cześć
Dzięki za...
Cześć, cześć, dziękuję.
Boguś. Dasz, no,
Miło było.
Pomagał zdjęcia.
króliczku.
Nie, ja zdjęcia powiedziałem, jeden warunek tylko. Mogę ci wszystkie zdjęcia wytłumaczyć.
Ja muszę do niego dzwonić, żeby mi coś przypomniał, wiesz? Bo nie wiem co i jak nieraz.